Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i w kolejnej serii na moim kanale. Kolejna gra od Ironhide e, Studio. Gra, jeśli chodzi o graf-, e, gra, taką szatę graficzną, identyczna praktycznie jak Kingdom Rush. E, nawet logo jest bardzo podobne, a tą grą jest Iron Marines. E, czyli właśnie... Ale tutaj mamy taki przeciwstawny w sumie klimat, bo Kingdom Rush to typowy świat fantasy. Walka na miecze, używanie magii. Tu mamy natomiast taki świat science fiction, taki jakieś kosmiczne podróże, zaawansowana technologia, e, zaawansowana broń, walka z kosmitami, tak? E, no, nigdy nie grałem, szczerze mówiąc, o ile Kingdoma ogrywałem kilka razy, kilkanaście, no to w Iron Marines nie grałem nigdy. E, czy coś jeszcze chciałem dodać w ramach wstępu? A, że jest to kolejny taki odcinek po przerwie, no niestety przerwy te są wymuszone. Taki stan rzeczy będzie utrzymywał się prawdopodobnie do końcówki maja, no bo po prostu nie mam czasu, a jak mam czas, no to nie zawsze są możliwości też i chęci. No i tutaj mamy jakiś e, początek historii, mamy uderzenie jakiegoś potężnego, potężnej wiązki laseru i naukowcy odkrywają, iż jest to kokon. Mamy tutaj jakąś próbę kontaktu z dowództwem i zostaje wysłany tam oddział specjalny. Podobno jeśli chodzi o rodzaj gry, jest to troszeczkę inna gra niż e, właśnie Kingdom Rush, bo w Kingdomie to jest taki typowy tower defense. Stawiamy wieżyczki, idą te fale i się bronimy. E, co na pie-, po pierwsze chcę zwrócić uwagę, bardzo ładnie wykonana e, planeta. Myślę, że odwiedzimy kilka bądź kilkanaście takich planet. E, także super. Jak to w ogóle wyglądają te rzeczy? Tu mamy upgrade'y. Mamy jakiś konwentor i mamy naszych żołnierzy, okej. Tu mamy chyba sklep, chociaż nie, to jest zbrojownia. Okej. Czyli tu jakby mamy zdolności, tak? Rozumiem. Że tak jakby sklep jest połączony ze zdolnościami. Tu mamy achievementy. Okej. Okay. Tu mamy jakieś takie mikropłatności. A, i tu mamy bohatera. Tagi.
<clears throat> You know I'm ready, right?
Kara. Oj. Troszkę ściszę. Paragon, czyli patrzcie, tak jak w Kingdomie.
Need something done?
Fate. A, to już są bohaterowie do kupienia, czyli mamy trzech darmowych, resztę do kupienia.
Commander, I'm rusting.
Ajax.
I'm very good and very nice.
Darwin. O, Darwin nie jest małpą, ciekawe.
I hear the call.
Guyang.
Do you need a gunslinger?
Roy. O, ten mi się kojarzy z tym, Star, ze Starlingiem z Galaxy Life'a.
Szatra. Ej, postać o takim samym imieniu była w, w Kingdomie.
Requesting selection.
Doktor Graf.
Something to shoot at.
Trabuco, a to jest w ogóle or, y, ten troll.
The hunt is still on.
Sparas.
Ready to engage.
Mark X i Blue Dragon.
Ready for takeoff.
No ciekawie. Zobaczmy, jak wygląda sama rozgrywka. Start here. O, i tu mamy aż cztery poziomy trudności. Mamy Casual, Normal, Veteran i Impossible. Na normalu gramy standardowo, tak jak... Okej. Tu mamy jakąś misję na jakiejś planecie. No zobaczymy, co nas tu czeka. I jak to wygląda, z czym to się je, jak to mawiają. Pierwszy odcinek może będzie taki krótszy w sumie, bo tak jestem trochę zmęczony, a nie chciałbym być taki ospały i e, przymulający na odcinku, a energiczny, tak jak zwykle, więc. No i tak, mamy tutaj naszą bazę. Aha! I mamy różne rodzaje jednostek. Na początek możemy zwykłych takich żołnierzy szkolić. Rozumiem. I możemy ich potem ulepszać jeszcze. Hmm.
Out and out.
Okej, rozkazujemy ich, im w ten sposób. No dobra. Ranger, czyli taki zwykły, e, zwykły strzelec. No dobra, i to jesteś pierwsi kosmici. Oj, to może być trudniejsza gra e, w porównaniu z Kingdomem, szczerze mówiąc. Bo tu będzie trzeba mądrzej zarządzać jednostkami. To już jest bliższe R T S-owi niżeli e, takiemu Tower Defense'owi zwykłemu.
Very well.
Bo tu trzeba będzie więcej działań podejmować, bo w Kingdomie mieliśmy, e, że te wieżyczki sobie strzelały, my je ulepszaliśmy tam w tak zwanym międzyczasie, a jedynie bohaterem trzeba było operować, że trzeba go na tą część planszy było przenieść i tak dalej, a tu będziemy musieli jednostkami. Będzie kilka różnych oddziałów i każdym trzeba będzie dobrze e, zarządzać, dysponować. To może być ciekawe wyzwanie też.
Fire at will.
Zawsze to coś nowego. I tutaj, a i może też będziemy odblokowywać kolejne etapy mapy i się przemieszczać po niej? No właśnie, zobaczcie. I zobaczmy, jak się nazywają ci przeciwnicy nasi. Fell Plague. Czyli plaga felu tego? Hmm. Jakiś taki podstawowy. Wild Runner. Takie formy życia tutaj spotykamy na tej planecie. Myślę, że na innych planetach będą inne rasy.
Granted. Formation. To the front. Marching.
A dobra, w sumie spoko jest nawet zarządzanie tymi jednostkami, więc nieźle. O, i tu mamy bohatera odblokowanego już na pierwszym poziomie. I on chyba, mam nadzieję, że on może expić. Szkoda, że nie da się zaznaczyć kilku oddziałów naraz. To by ułatwiło zadanie. I on może jakoś H P zregenerować, czy ja mogę coś tu dosłać? Jeszcze nie. A, bo mam maksymalne możliwości, dobra.
Granted. Formation. Got it.
Kurde, nie ma co tak szybko przemieszczać ich oddziałów. Dobra. Oj, tu możemy coś przejąć? Dobrze rozumiem?
To the front.
No dobra. Jakoś sobie radzą nasi żołnierze. Co tu mogę się dowiedzieć? Command points. O, no czyli tak jak w grze R T S. Dobra, ty chodź tutaj.
Loud and clear.
A, patrzcie. Bo tutaj kosmici mają. A my chyba możemy to przejąć? Czy to jest coś takiego? Tak, możemy przejmować tereny. Ej! To jest naprawdę fajne i zwiększyliśmy tym samym swoje command pointsy. Ale nie możemy. Nie mamy wystarczającej liczby tych kredytów, czy jak to nazwać. Tu ten oddział ma dobrą pozycję, więc niech strzela, a ten oddział bym wysłał na dalszą eksplorację. Mamy tylko dwóch żołnierzy tu. Tu mamy jakieś dziwne rośliny bądź grzyby. Okej, udało się pierwszy poziom przejść. A i bohaterowi exp się zapisuje, także to akurat też kolejna istotna zmiana w porównaniu z King... Znaczy, zmiana. Zmiana to złe określenie, różnica w porównaniu z Kingdomem, przepraszam. Ej, to szybko poszło, siedem minut to. siedem minut łącznie, z, łącznie ze wstępem i tą taką wprowadzającą cutscenką, także myślę, że lecimy dalej. O, Hero Unlocked!
You know I'm ready, right?
A może po kilku herosów będzie... Nie, no chyba to by było zbyt O P.
You know I'm ready.
Ready for action.
You know I'm.
Ready for action.
You know I'm ready, right?
A, to możemy punkty rozdzielić. O, dodajmy do wszystkiego i spróbujmy tą karą zagrać. Hmm. Może na razie nic nie kupujmy. Achievementy, dobra. I zobaczmy, co nas czeka na kolejnym poziomie. A, bo mamy tutaj różne cele misji też. Chociaż nie no, chyba cel jest taki sam, żeby bronić tej bazy głównej. A reszta jest tak jakby inna. No dobra, zobaczymy zaraz. Ej, to mi się podoba. Znaczy, Kingdomy również mi się bardzo podobały, ale Iron Marines również widzę. E, bardzo mi się podobają, spodobają. No i tutaj jest... A, i tutaj mamy kontynuację jakby tego. Aha, kara przybywa. Ona jest w takim mechu. I strzela zarówno rakietami, jak i karabinem, z tego co widzę. Dobra, ale jest chyba na tyle mocna, że powinna sobie poradzić... O właśnie, mocna jest. Że powinna sobie poradzić i powinniśmy się przebić tam. Chyba że po drodze jakoś będziemy mieli jeszcze dodatkową bazę, z której będziemy mogli e, działać i tworzyć jednostki.
Mamy nową zdolność. Aha, okej. To tak to działa. Nie musimy nic namierzać, to się tak jakby samo zużywa. A, bo to jest zdolność bohaterki, okej.
Point and shoot.
A, tą zdolność mamy tutaj. Dobrze, rozumiem już. I tu mamy legowiska tych kosmitów. Patrzcie, mamy ich bazę właściwie. Taki posterunek, bym powiedział. Tu mamy jakiś budynek, chyba coś na wzór baraków? Jakieś gniazdo kosmitów? E, a tu mamy taki budynek główny, to, nazwijmy to fortecą, no właściwie z, przy, z przyzwyczajenia do innych gier. I czyżbyśmy mogli założyć tu naszą bazę nową? A jakże? Spoko. I musimy przejąć i mamy bazę, dobra. O, i mamy nową jednostkę, snajper. O proszę, to snajper pewnie... A nie, też w, w trójce występują. No to snajperzy na pewno mają większy dystans. Tak, very long range. Ale no armor, no właśnie. Coś kosztem czegoś. Mm, I high damage, no właśnie, ale kosztem tego, że nie mają pancerza. Myślę, że ci pancer... Myślę, że ci snajperzy będą dobrzy do obrony naszej bazy.
Right away.
Oni mogą się zamienić w tych rangerów i się boję to nacisnąć.
Okay.
One jest do, lepsze do ataku, oni będą lepsi do obrony naszej bazy.
Yes, Commander.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
Get away.
Dobra, użyjmy tej... A, dobra. Inaczej to można było rozegrać, ale dobra, ona jest na tyle mocna, że sobie poradzi też. Super. A też żebyśmy jej nie przecenili, żebyśmy jej nie stracili, bo mi się wydaje, że ci bohaterowie levelu-, levelują z poziomu na poziom, ale może to jest też kosztem tego, że jak oni zginą, to misja jest cała sfailowana. Nie wiem jeszcze na razie, jak to działa, więc może lepiej nie ryzykować.
Roger that. You're on.
Kurde, tu już dochodzimy.
Point and shoot.
Nie no nie... A, mamy tutaj jeszcze legowiska, które wypadałoby zniszczyć. Super, i tu coś mamy do przejęcia. Chyba baraki. Czy nie? Nie. A, no właśnie, mamy możliwość wyszkolenia oddziałów. Dobra, no to mamy piechurów. To już z ich pomocą sobie poradzimy raczej, z-, możemy zaszturmować na to miejsce. Ej, to wymaga więcej, więcej akcji, yy, i więcej działań, ale podoba mi się. Na razie, no jestem ciekaw, jak poradzę sobie na takich trudnych levelach. Dalszych. Może to wyglądać naprawdę ciekawie.
All right.
Double time.
Dobra, zobaczmy, jak teraz sobie poradzimy.
Contact!
O, ale ich rozwaliła. Mocna jest ta bohaterka. Przynajmniej na te poziomy.
Out and out.
Oni się osłaniają.
Get away from me, you...
Aha, ono coś tam przeklina, jest zacen- zacenzurowane. Też ciekawy smaczek tutaj.
Roger that.
Dobra, wy przejmujcie to. A ona niech tutaj poexpi.
Rock and roll.
Dobra.
Formation.
You're on.
Tu jeszcze mam możliwość, żeby więcej oddziałów mieć. Aha! I tu przejęliśmy to miejsce, ten nad, to coś, ale teraz musimy je, je bronić.
Lock.
Przez określony czas, przez minutę. No to muszę przyznać ciekawie. Dobra, snajperzy niech bronią tego miejsca. Ty broń tego. Może jakoś tutaj stań. A tamci żołnierze niech bronią tam. Może byśmy przerzucili tamtych snajperów. Ale dobra, w sumie sobie poradzą, więc myślę, że nie. Mam jakąś zdolność, co to nam daje? Czy to jest coś na zasadzie wieżyczki obronnej? Nie mam pojęcia. No jeszcze dwadzieścia sekund, także wytrzymamy bez problemu. Ej, ale ciekawe, że mamy różne takie jakby rodzaje aktywności, które możemy podejmować. I różne rodzaje takich misji. Super. Mm. Aha, tu mogą zmienić rolę, żeby się zaadaptować do nowej sytuacji i strategii. Ej, fajna sprawa. A to jest drop gun. A, czyli taka wieżyczka, rozumiem. No to spoko. Ciekawe, ciekawe rozwiązania są tu wprowadzone względem Kingdoma. No i dobra, udało się obronić to miejsce, ale kosmici nadal nacierają. Aha, zabezpieczyło, zabezpieczyli naszą pozycję tymi dropgunami. Dobra, no to teraz już bez szans są kosmici. Misja zakończona powodzeniem. Ej, fajne, fajne. Na trzeci poziom... Na trzecim poziomie jest ta kara i poekspiła, widzę. Okej. No na razie, na razie to wygląda bardzo fajnie, podoba mi się. Can't stop the signal, czyli kolejny tutaj achievement związany z drugim poziomem. No dobrze. Co tu mamy do kupienia? Jeszcze Mortar Team. To mi się z Warcraftem kojarzy. Tam była ta drużyna moździerzowa. Proxim... Okej. Dobra, na razie nic nie, nie kupujmy. Tu możemy coś ulepszyć. Bootcamp. Yy... Aha, respawnują się szybciej. Hmm. Może pójdźmy w tych żołnierzy najpierw.
A, dobra. Yy. Hmm. Armor, dobra. Niech tak będzie, okej. Spróbujmy w ten sposób. Może źle nie zrobiłem. I ostatnia misja na ten odcinek. Zlokalizuj i zniszcz główną bazę wroga. Główną właściwie, aha, jakąś rafinerię czy coś. Nie, pewnie źle przetłumaczyłem, ale... No ale ważne, że jakiś tam obiekt wroga, tak? Zbuduj wieżyczkę minigun. O! O proszę, wieżyczki też możemy stawiać, czyli możemy zabezpieczać bazę i to jest bardziej rozbudowane niż Kingdom. Fajna sprawa. Okej, czyli zabezpieczamy bazę i to nam daje takie możliwości, że nie będziemy musieli zostawiać jakiegoś oddziału w bazie, tylko ruszyć całą armią, a baza mimo wszystko będzie chroniona. Ej, mocno ta, potężna wizualnie przynajmniej ta wieżyczka. Okej, minigun. Potężna, defensywna platforma, okej. Medium range, fast rate of fire. Spoko. I targetuje jednostki naziemne. Tower Powers. Okej, tu możemy upgrade'ować te wieżyczki jeszcze dodatkowo. Vulcan Barrage, Overhaul. Mechaniczne drony, które reperują wieżę. O, to się przyda. A to też możemy kupić. Właściwie nas stać na jedną i na drugą rzecz. I nowe jednostki mamy. Patrzcie, jakieś takie cięższe. Flame Walker.
Torch and scorch.
Czym to jest? Aha! Wow! No to naprawdę imponująca jednostka w pewnym sensie. Dlaczego? Ponieważ jest to zarazem mech i miotacz ognia. Jednostka taka z miotaczem ognia. Ej, wygląda to potężnie. Heavy Armored Mecha Sending Bursts of... Dobra. Sets enemies on fire. Deals damage over time. Targets only ground enemies. Czyli właśnie, ograniczenie jest takie, jak chyba z każdym miotaczem ognia w każdej grze, że e, za cel może obrać jedynie jednostki naziemne. No ale za to ma pewnie potężny damage, tak? Tylko że no jest dość wolna, tak? Tak samo w Galaxy Life było, że tam, tylko tam akurat miotacze ognia byli zwykłymi żołnierzami wyposażonymi w miotacze ognia, ale też byli wolniejsi. Eee, a za to właśnie zadawali mocne obrażenia. Dobra, czy ja coś na razie nie mogę? Czyli tak, na razie tymi dwoma jednostkami muszę się operować. Nowych rodzajów przeciwników nie ma. Tu nam ten minigun bez problemu obroni to miejsce. Ale też możemy budować to na yy, tylko wyznaczonych miejscach.
Wilco.
Dobra, tu mamy jakąś bazę, którą oczywiście przejmiemy. Ej, spory zasięg ma, ej! Wcale nie jest mały zasięg. Jak mam być szczery. Ładnie sobie radzi. Dobra, trochę przyszło tych żołnierzy wroga. Ale ładnie sobie radzi ten miotacz ognia. Nawet mm, mm, dużo, dużo mniej obrażeń od naszej bohaterki przyjął. Dobra, my przejmujemy z kolei tu bazę. Będziemy mieli kolejny punkt wypadowy. Może nawet wieżyczkę będziemy mogli tu postawić i tak jakby sukcesywnie się przemieszczać też. O, mamy nowe jednostki wroga. Fell Swarm. Hmm. Czy takie jakby jakieś takie insekty? Coś, coś tego typu? Nie jestem pewien. O, super. Możemy postawić kolejnym, kolejnego machine guna, miniguna. O, ten miotacz ognia jest dobry, ponieważ tutaj mamy takie dość spore oddziały wroga. Czy lecimy w kolejnego mecha, czy może do wsparcia dajemy jakieś jednostki tego typu? Może dajmy kolejnego miotacza? Ale coś nie... Aha, nie ma miejsca tyle. Nie ma tyle command pointsów.
Lock.
No dobra, dajmy snajperów. Oni też nam się przydadzą.
Orders?
Ty chodź tutaj. Znaczy tak standardowo pierwszy odcinek wyjdzie dwadzieścia pięć minut.
Right away. Point and shoot. Get away from me, you...
Okej. Tych snajperów przemieścimy tu, miotacz ognia przejdzie tu. Snajperzy będą troszeczkę tu osłaniać.
Onwards!
O, tu możemy komuś pomóc? Nie.
Fail.
Tak, i...
Burning.
Czy on do nas dołączył, czy... Hmm, nie wiem. Nie mam pojęcia niestety. O kurczę, tego miotacza trochę wprowadziliśmy złą sytuację. Ale dobra, poradził sobie. A, tam po prostu kogoś uratowaliśmy chyba na dodatkowe punkty. Jakiegoś rannego, kurde. Tu trzeba wsparcie udzielić temu miotaczowi, bo on zaraz nam zginie.
Get away from me, you...
Hit the gas.
Yes.
Snajperów można lekko przemieścić. Na górze gdzieś na północy znajduje się baza wroga. Co tu mamy? Spitterbug. Spitterbug. Aha, czyli taki plujący, plujący robal. Po prostu. No proszę. No dobra. Ale trzeba zniszczyć to. Tą bazę i przejmiemy kolejną bazę. Myślę, tu będziemy mogli tego minigana postawić.
Pedal to the metal.
Także niech miotacz tu przejmie i przy okazji niech zregeneruje swoje zdrowie.
Flame on.
A wy uratujcie tego.
Proceeding. Yes, Commander.
Tu może masz dwie wieżyczki postawić. O, jak miło. Kurde, dwóch snajperów nam... Jednego zostało, jednego zabili.
Right away.
Snajperzy niech się wycofają tu.
Get away from me, you...
Dobra.
Orders? All right.
Tu się trzeba wycofać troszkę.
Yep.
Miotacz może iść do przodu. Nowych jednostek nie możemy niestety. Dobra, zregenerował się też...
Will go.
Sure.
Zregenerowała się żywotność naszych snajperów i jeden się odrodził.
Roger that.
O. Dokładnie to chciałem powiedzieć.
Five by five. You're on.
To wygląda jak coś, co trzeba zniszczyć, albo, albo tylko tak wygląda. Aha, bo to jest wieżyczka. Taki, te, taki robal jeszcze. Ale też są robale jednostki. Aha. To mamy kolejną postać do uratowania.
Pedal to the metal.
Without fail. Contact! Get away from me, you...
Dobra, tego miotacza trzeba naprzód, a snajperzy niech go osłaniają, bo on jest taką ciężką jednostką. Nawet jest lepszy niż ta bohaterka, która sama też jest akurat taką ciężką jednostką.
Point and shoot.
Flame on.
Onwards!
Przypomina mi się taka gra przeglądarkowa też kiedyś była, co się sterowała takim oddziałem ee, właśnie takich kosmicznych żołnierzy i walczyło z kosmitami.
Yes.
Tylko jak to się nazywało? Niestety nie pamiętam.
Yep.
Mm. Oni w takich białych pancerzach byli chyba.
Patch me up! Positive.
Oho, zginęła bohaterka niestety, ale ona chyba się może odrodzić. Chwilę, nie, zagadałem się troszkę. O, no one left behind, dobra.
Right away.
Uratowaliśmy wszystkich, co trzeba, czyli to był po prostu taki dodatkowy achievement.
Understood.
Jaki jest cooldown? A, dobra, już widzę, to, to, to szare to jest zanim ona się pojawi.
Rock and roll.
Dobra, w tym dobrym miejscu się pojawiła. Niestety nasz miotacz og- ognia poległ.
Get away from me, you
No nie jest za ciekawie.
Contact!
Ja bym tu dał rangerów. O, którzy są ulepszeni swoją drogą też.
Five by five.
Czy ten achievement, czyli zadziałało to...
Without fail.
Very well.
Dobra, tu na razie się trzeba wycofać. Bo tu nic nie zdziałamy. Oni tu nic nie zdziałają.
Formation.
Trzeba się wycofać do defensywy. Dobra, to będzie dłuższa misja. I każda kolejna już będzie też dłuższą misją.
To the front. Marching. Torch and scorch. Hit the gas.
Aha, dobra, bo no nie mam jeszcze...
Lock and load. Rock and roll.
Dobra.
Time. Out and out. Pedal to the metal.
Okay.
Tak, zrobimy. Snajperzy niech zostają właśnie w tyle, bo taka jest ich rola.
Positive.
Potato Battery, o, nowy achievement. To jest ciężka jednostka.
Flame on.
Oni też są troszeczkę ulepszeni, więc niech idą za nim.
Yep. Granted.
Yes, Commander. Proceeding.
Sure. Burning. Formation.
All right.
No nie, troszkę może za bardzo go znowu.
Hurrah! To the front.
God of War, o! Jaki Kratos zrobiony. <laughs>
Marching.
Wilco. Contact!
Torch and scorch. Hit the gas.
Kurde. Niestety te robaki sobie świetnie radzą.
Right away. Understood.
Pedal to the metal.
Okej, ale jak bohaterkę będziemy mogli tu rzucić, to wtedy zniszczymy tą bazę. To już jest taka pierwsza, cięższa baza dla, dla tych jednostek.
Hurrah!
Dobra, jak on tak osłania też, to jest dobry.
Rock and roll.
Ona użyje teraz tej swojej drugiej zdolności i to zniszczy. Albo nawet nie będzie musiała. Nie, nie będzie musiała. A, to była ta główna baza, okej. No dobra, pierwszy odcinek wyszedł tak długościowo w porządku. Może tamtego pierwszego bohatera powinienem też podekspić, tak się zastanawiam. A tu też jest coś takiego jak był Iron Challenge i e, Heroic Challenge w... W tamtym? Nie. Nie, nie ma czegoś takiego. Ale zobaczcie, News Pets. Hmm. Aha, po kilku misjach kampanii mamy jakąś specjalną operację. To też zagramy na odcinku, to nie będziemy tak... Okej, najpierw sobie odbierzmy też achievementy. No, trochę ich zdobyliśmy. Okej, bo mamy pieniążki i mamy też te rzeczy do ulepszania. To jest chyba do wieżyczek, tak? Tak, to jest do wieżyczek, to też się przyda. Okej. Dobra, spróbujmy to. I okej, tak stopniowo każdą rzecz trzeba rozwijać. Mi się wydaje, że to będzie naj, najlepsze. Co tu mamy jeszcze na, jakiejś, na tej planecie? Tu mamy jakieś ciekawe miejsce zaraz. Tu mamy chyba główne gniazdo tych kosmitów, to gdzie jest takie zielone, to coś duże. Mm. No dobra, w tym odcinku to było na tyle, także trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!